Gruntownie przebudowana droga gminna Czajków Stara Wieś w miniony piątek 21 sierpnia oficjalnie została oddana do użytku. Wartą blisko 900 tysięcy złotych inwestycję zrealizowano w głównej mierze dzięki dofinansowaniu z rządowego programu Funduszu Dróg Samorządowych. O tym, że mieszkańcy gminy Czajków potrafią się zmobilizować i osiągnąć zamierzony cel, świadczy nie tylko wygrany za wysoką frekwencję w wyborach prezydenckich wóz bojowy, ale także wyremontowany odcinek drogi gminnej. Jak się okazuje, przebudowę odcinka planowano już 10 lat temu.
W ramach tak zwanych schetynówek. No niestety brak połączenia z drogami wyższego rzędu nas wyeliminowała. Postanowiliśmy jeszcze raz spróbować. Udało się, czyli jeżeli Czajków chce, to może. A ja jestem dumny, że wśród takich mieszkańców Przyszło mi pracować.
Brawo.
Łączna wartość inwestycji to 887 tysięcy złotych, z czego aż 709 tysięcy złotych, 80%, stanowiło dofinansowanie z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. W ramach inwestycji wylano nowy asfalt na blisko 2,5-kilometrowym odcinku, umocniono pobocze drogi, wymieniono krawężniki oraz zainstalowano urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Droga, która ma swoją historię, bo pierwszą drogę w tej miejscowości budowali sami mieszkańcy, mieszając cement ze żwirem i uprawiając to maszynami rolniczymi. Tak budowano, tak jest wykonana podbudowa tej drogi.
W uroczystym przecięciu wstęgi wzięli udział m.in. europoseł Angelika Możdżanowska, a także poseł Tomasz Ławniczak. Zrealizowaną inwestycję przyjechał osobiście odebrać również wojewoda wielkopolski. Jak zaznaczył wójt Plichta, to jest historyczna chwila, bowiem jeszcze nigdy wojewoda wielkopolski nie był w Czajkowie.
To jest niezwykle miłe, szanowni państwo, ale to też pokazuje ideę premiera Mateusza Morawieckiego, tak abyśmy byli blisko ludzi, abyśmy byli też w tych mniejszych miejscowościach, bowiem Wielkopolska to nie tylko Poznań. Ten zrównoważony rozwój, na który stawia premier Mateusz Morawiecki, jest widoczny i dzisiaj jest też tego efekt, stąd bardzo się cieszę. Szanowni Państwo, powiat ostrzeszowski w latach 2016-2020 otrzymał z tego programu, rządowego programu premiera Mateusza Morawieckiego Funduszu Dróg Samorządowych ponad 20 milionów złotych na 20 inwestycji. To bardzo cieszy. Tych inwestycji oczywiście będzie więcej, ponieważ już zamknęliśmy nabór na rok 2021. Też spłynęły wnioski z powiatu ostrzeszowskiego. One w tej chwili są rozpatrywane pod kątem formalnym.
Wojewoda nie miał wątpliwości, że wyremontowany odcinek drogi w Czajkowie nie tylko skróci czas dojazdu do większych ośrodków miejskich, ale też zwiększy dostępność i ułatwi prowadzenie działalności rolniczej, co zdecydowanie wpłynie na dalszy rozwój gospodarczy samorządu.